Witam. Siódma rano. Jeden boks pusty, boks Anglików. Budapeszty. Wszystko czeka na karmienie. A Angliki coś tam trenują. Jedno tutaj zostało, reszta się pochowała do gołębnika, takie jeszcze małe, młode. Nie wiem, czy je gdzieś namierzę. Gdzie one są? Fajne niebo. Taka temperatura fajna. Widzę samolot, gdzieś tam leci między chmurami. Nie wiem, czy go dobrze mierzę. A one? Gdzie one są? Jeszcze dużo takich malutkich młodych. Mogę ich namierzyć. Zabrały się tutaj. A, tam są. Tam są. No już zaczynają taki typowy lot Anglika. To jest taki typowy lot Anglika. Przedłużone kreski. I nie wiem, czy je dobrze mierzę. Tam mamy 2, 4, 6. Było ich koło 9 tam w górze. Otworzone na, powiedzmy, na taki luźny oblot. Na luźny oblot, no bo jest tych maluszków jeszcze. Pokażę jeszcze może w gołębniku. <laughs> Niektóre to od razu tak. A tu są 4. Nie, jak to jest? 2, 4, 6 tutaj jest. I gdzieś jeszcze były. Gdzieś jeszcze tutaj były. Tak się rozbiły na dwie grupki. Tak się na dwa razy zerwały te gołębie. I... A, tu są jest trójka. No jest 9. 6 i 9. Teraz się chyba połączą. A, jeszcze nie. Tam jest dużo takich maluszków. Fajnie się nagrywa nawet. Bardzo ładne niebo jest. Bardzo ładne niebo jest. Chłodno, 10 stopni rano. Gołębie się już pierzą na potęgę. Te się pierzą na potęgę, a... No tak. Na lekkich obrotach nie zdążyłem nalać wody. One już wyszły. Otworzyłem tutaj wyjście, od razu wyszły. No powiedzmy na takich średnich obrotach. Fajna pogoda jest na nie. Czasowo też pewnie nie zrobią zbyt długo, bo dużo małych jest jeszcze. To jest obciążenie jednak dla tych gołębi. Muszą być tak jak, no może tam co niektóre te starszych. Ale znów starsze są mocno rozpierzone. Mocno. Tu jest 3. Jest na potrójnym, na poczwórnym zoomie.
No już tak fajnie. To jedno siedzi i chyba jedno jest w gołębniku, 13 ich jest. Nie, jeden jest taki maluszek przełożony, dwa w sumie maluszki, a te siedzą. One będą latać jutro. I taka zabawa tymi gołębiami. Te by latały wczoraj, te będą latać dziś. Angliki, to nawet nie wyszło, gonię go do środka, bo on siedzi tutaj i nie wie, co się stało. Myślałem, że kuleje, ale nieraz tego. Będzie samiczka. Ale tak widać, takie porozpierzone te gołębie. Rozpierzone mocno. No zagłębiaki one jeszcze po te maluchy, jak no widać, że już taka głodne, wody nie mają, za chwileczkę dostaną karmy. Te będą karmione, jak tamte latają, tak żeby ich nie uczyć. Tamte dopiero, no dziś tamte będą otwarte, Angliki będą otwarte praktycznie cały dzień, żeby te młode jak najwięcej wychodziły, no i jak najszybciej się zabierały. No i tutaj sporty. Dziś sporty będą też kąpane, no i będą latały jak za 2 dni. Powiedzmy, ja to tak latam tymi gołębiami, staram się tak latać co 2 dni. Co 2 dni każde są latane. Zobaczę tam do środka. Jeszcze muszę wiadereczkę wody. Dzisiaj mają do wody. Nie jest gorąco. Już jesień, taka późna jesień. Znaczy późna jesień, późne lato. Późne lato, początek jesieni. A tutaj dwa zostały. Dwa zostały. O, tutaj ten maluszek. One takie fajne, ale to malutkie jeszcze gołębie. A to nie wyleciało. Coś zaspałeś. Wychodź. Dobra. Było mi do góry. Tych maluchów to nie chcę gonić. No a tutaj tak samo. Tu nic nie ma. No tak jak chyba w wczorajszym filmie. 10 tu, tu 13, a tu 14. Tych gołąbków jest. Także już. No ale tak jak mówię, co 2 dni te gołębie <laughs> między, powiedzmy, szybko uczą się latania. Albo muszą się szybko, bo jak nie, to je jaszcząb nauczy szybko latać. Tu są, no tutaj już nie mam do przyłożenia, jeszcze są tam dwa te Angliki. Dwa Angliki niezaobrączkowane, ale to już jest strasznie późno. Strasznie późno na te gołębie. No a w karniku tak młodziaki jeszcze, te, które już poschodziły, no ale to już jedne z ostatnich młodych tegorocznych. No ja kiedyś je pokazywałem, znaczy wczoraj nawet pokazywałem, jak one były tutaj. Tu jedno takie na fioletowej skówce, co tak długo trzymasz?
Nie, może przy obrączkowaniu, tam gdzie obrączka. No a tak to ogólnie tak to wygląda. Wody dostały dopiero te, z tym zdążyłem. Te jeszcze nie dostały. Tamte na boksach. I tak to wygląda po sezonie. Krótko, bardzo krótko ten sezon był. Krótki sezon. W miarę udany, nie ma co tam narzekać. Ale pogoda się fajna zrobiła. Chłodno jest, ale słonecznie. Nie wieje. Te tutaj stoją, tak 2, 4, 6. To uciekną do środka. Ale te już są w miarę takie już równe. Coraz bardziej już się fajnie te gołębie zgrywają i coraz tego. Tamten ładny Angliczek. Strasznie mi się podobają właśnie tego typu gołębie. W górze to ładnie wyglądają, jak startują, fajnie wyglądają te gołębie, jak latają na przeplecionych ogonach. Takie siwe pstre, grochowe pstre. Bardziej niż te gołębie jednolite, takie w jednym kolorze. Ale nie ma to znaczenia. Znaczenie ma lotność tych gołębi. Po to są te gołębie. Te uciekają tak samo. No, za chwileczkę dostaną wodę. Przypauzuję nawet, przyniosę tego, nie wiem czy mówiłem. Dzisiaj mają aminokwasy. Aminokwasy do wody. Pierze, no, gołębie pierzą te gołębie. Te jak już zaczęły już tak powiedzmy już latać, będziemy je powoli wkręcać. Spróbuję je wkręcić na obroty i dostaną takie po prostu lepszej karmy i troszeczkę coś tam z dopalaczem. Tak żeby o, wyszedł ten maluszek. O. Ale to jeszcze malutki, ale już. Taki fajny ma tutaj w ogonie. W ogonie ma takie dwa piórka rozrzucone na białym, to fajnie wygląda. Ale to jeszcze mały gołąbek. Śliczne niebo jest. Leci gdzieś. I to są jeszcze małe. Jest tu? Tam światło. Tam się... One się tam wychowały, one widziały tego, no ale już ładnie wchodzą tutaj do gołębnika. Fajnie. Gdzieś mi tu taki groszy... O. I tak fajnie. Ula, nie burzy się.
A jego rodzeństwa z gniazda nie ma. Tamten znów chyba miał po boku takie czarne piórka zrzucone. Tamten po bokach. Jeden taki widziałem, że przełożyłem wczoraj takiego grochowego też. W sumie dwa przełożyłem wczoraj. Te Anglików i też ich nie ma. No zobaczymy. Nieraz, nieraz te gołębie, jak za pierwszym razem, to odlecą gdzieś, latają. Rzadko kiedy coś ginie. Tak naturalnie. Te gołębie niby gdzieś się tam zatracą, gdzieś polecą. Tak jak pierwszy raz te gołębie. Nieraz usiądą gdzieś tam, gdzieś na obcym dachu. Ale to szybko, szybko, jeden dzień, dwa dni. Tego, ale fajne to takie. Gdzieś tu jest. Tu jest. No, częsty przypadek właśnie jest w tym, że te gołębie jeszcze, te młode, zanim się oduczą tego, że to tam u starych, bo one wychodziły tutaj właśnie na wolierę tych gołębi dorosłych, no to tu się wychowały. No to one chcą tutaj wlecieć, ale to powiedzmy kilka dni i no i przestają już. Ale kolorystycznie bardzo ładnie. Strasznie, strasznie mi się podobają ten typ kolorystyki gołębi. Już czarne, jak są już czarne, takie czarne białoloty czy coś takiego, no to już tak średnio. No ale to tak jak mówię, to jest kwestia tylko koloru, lotność, ale to ma jednak dla każdego pewnie hodowcy taki eksterior ma znaczenie. Poleciał. Ula. Zaraz tu przyleci. Jest z powrotem. No i tak one się powolutku. Najważniejsze, żeby miały chwilę takiego spokoju. Dlatego teraz akurat jestem, to je wypuszczam, żeby te gołębie dostały takiego obycia z takim oblotem dookoła, no bo później będzie ciężko, nie? Jak z tymi jaszczębiami to też nie jest za wesoło. Także te gołębie, no już jest późno. Późno jest i te jednak gołębie no troszeczkę są przez to ograniczone takie te jaszczębie, to wszystko. Muszą mieć takie chwile, żeby się obyły, no i później już w locie takim już, no ogólnie jest późno. Jest późno, pogoda już jeszcze. Zobaczymy, jaki będzie rok, ale, znaczy rok, jesień.
Bo rok, no to już można już, <coughs> jeszcze się nie skończył, ale początek był kiepski, było mokro, zimno, niefajnie. A jesień zobaczymy, jaka będzie. Do tej pory było fajnie, znaczy no gorąco było, teraz nagłe ochłodzenie. No i są zapowiadane już właśnie deszcze, no to już nieciekawie. Ogólnie nieciekawie, jeżeli będzie padał deszcz. Ale no taki jest urok jesieni. Liście mocno, mocno lecą z drzew. Nie wiem, to tutaj przy konewce nasypało z wiśni. A gołębie mocno się rozpierzyły. Już te długie pióra przepierzają wszystkie gołębie. Już pierzą na potęgę. Ula, będziesz tak latał. Przełożyłem je wtedy 4. <clears throat> No to jeden, może taki najsłabszy z tych młodych. Ale jest jeden został, reszta jest w górze, trenuje. Nie mogę je namierzyć. No to jest typowy tipler angielski. Robi długie, długie koła, bo nawet powiedziałbym długie kreski. No to tak jest charakterystyka tych gołębi. Tak, bo to jak już jest tak po dziesiątce, to one są wszystkie rozbite już na boksy. No i powiedzmy tak, jak powinno być od samego początku, no to teraz jest. No jak było mało gołębi, no to ciężko było latać kilkoma gołębiami, zajmować boksy po kilka gołębi, po 3, po 5 sztuk. To teraz jest 10, to już jest tak fajnie. 10, no tak jak mówiłem, 10, 13 i 14 tych gołębi jest do lotu teraz przygotowanych. No to ja mówię, w różnym wieku są. Najlepsze gołębie i najlepsze jakieś rezultaty lotne to jest wtedy, jak gołębie są równe. Równego wieku, równo się pierzą, równo dorastają. Wtedy ta przysłowiowa ekipa się zgrywa i im się fajnie lata. Jak jest rozstrzelenie tych gołębi, tak jak ze wszystkich. W Budapesztach nie wiem, czy były 3 w Tiplerach. W Budapesztach nie wiem, czy nie był jeden tylko. W tych Tiplerach, Zagłębiakach tak samo był chyba 3 i w tych było 3. Takich starszych, takich z tych pierwszych młodych, które zostały. A reszta to są takie właśnie młodziaczki. Malutkie. No ale zobaczymy. Ten przyleciał z powrotem.
Ja mówię, za chwileczkę naleję im wody, dam im jeść. No już zaczynają, dostaną już taką lepszą karmę. Przedtem je przytrzymywałem troszeczkę na karmie, a teraz już raz, że też te gołębie zaczynają już pierzyć, no to też muszą się wypierzyć ładnie, no muszą mieć na czym się wypierzyć. Ja przeważnie pierzę gołębie na białku, no a białko to przynajmniej dla takich gołębi jak te, no to białko jest z konopi. No i konopia dodatkowo to jest taki booster. No i te gołębie teraz powiedzmy dostaną lepszej karmy. No konopia jest taka pobudzająca troszeczkę. No i ogólnie gołębie będą tak lepiej poprowadzone. Gołęb bardziej na wynik już, no powiedzmy te już obloty pierwsze są zrobione i co już się ma podziać. Najważniejsze, takie niebo. Tych nie ma. Takie niebo, śliczne niebo jest, śliczne. Nie było praktycznie nieba takiego przez cały rok, jak teraz jest. Fajne, ładne niebo, czyściutkie, bez chmurki. Takie jakby było, utrzymało się jak jeszcze tam pewien czas. Jakby było takie niebo przez czas tego, no i takie spokojne, przede wszystkim spokojne. To jest taka idealna pogoda na te gołębie. Jak kiedyś, nie wiem, wczoraj mówiłem, no nie latały te gołębie, to przez dwa dni wiało mocno i te gołębie przy takiej pogodzie wietrznej nie będą latać. No, powiedzmy po 2, po 3 godziny latały, to maksymalnie Budapeszty zrobiły chyba ostatnie 5, zrobiło 5 godzin. Żaden rezultat. A mówię, to taka pogoda, takie niebo, przejrzystość, lekkie chmurki i niebieskie niebo, śliczne niebo jest dzisiejsze. I tak ja mówię, no ładne, słoneczne. No ja mówię, dziś rano 10 stopni. No to już się zaczyna nagła taka zmiana, ale dla gołębi to fajnie. Może nie dla wszystkich, bo miałem zamiar <laughs> jechać nad morze w tym tygodniu, bo to się wszystko przestawiło przez chorobę i wszystkie plany to tak można planować. Tak jak ze wszystkim. Planuje się jedno, a dzieje się zupełnie co innego. No dlatego tak. Życie zawsze to weryfikuje. Także tak to mniej więcej wygląda. Także pozdrawiam. Tak w poniedziałek o poranku.
I trzymajcie się do następnego. Ja mówię, tam przynoszę im tej wody, niech tego, no i jedzenia. Te będą karmione, tak jak mówię, jak one pauzują, to karmione. Budapeszty dziś kąpane. I tak mówię, jak dzień pauzy, kąpanie gołębi, robienie z tymi gołębiami, one powiedzmy tak się regenerują. No i żeby, no tak ten system był zaplanowany, żeby gołębie latały co 2 dni. Tak, żeby codziennie jakaś ekipa latała. Ten wlazł, on jak nie ma nikogo, to się może boi tego. Ale już kapują, już wiedzą, że to jest u nich. Są, nie wiem, 2-3 dni, ale już tak fajnie jest. Że już coraz bardziej, no teraz na razie jeszcze klawisze mają podniesione, bo nie wiem, za 2-3 dni klawisze, tak jak system klawiszowy, żeby wchodziły, nie trzeba było pilnować, no i tak jak mówię, no niech niebo je prowadzi. Także dla wszystkich latających gołębiami czystego nieba, bez jastrzębi, bez drapieżników, niech się darzy. Pozdrawiam, trzymajcie się, udanego tygodnia. Do następnego, cześć.